Kochani widzowie, nie zwracajcie uwagi na ludzi piszących XD na czacie, bo to, co się dzieje na streamie, zostaje na streamie. Słuchajcie, drugi sezon Diablo 4 na pewno nie miał dobrego startu. Czy można go nazwać najgorszym sezonem Diablo 4? Na pewno. Ale czy będzie to miało sens? Ja jeszcze tego nie wiem, ponieważ na streamie skracanym miałem okazję pograć w niego 4 minuty. Dzisiaj wieczorem na streamie na pewno będziemy siadać do przeglądu Battle Passa i darmowych przedmiotów, bo ostatnio okazało się to świetną pożywką i ogromną ilością amunicji dla mnie. Na jutro również wydaje mi się, że umówię się z Piotrem Maciejczakiem na wywiad odnośnie jego wrażeń z gameplayu z drugiego sezonu Diablo 4 i na pewno będziecie mogli to oglądać na YouTubie, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to pamiętajcie, żeby to zrobić, ponieważ zawsze, jeżeli content finalnie wam się nie będzie podobał, będziecie w stanie odsubskrybować, a dzięki temu będziecie na bieżąco i nie będziecie przychodzić na stream z pytaniami, czy zobaczy czyjś film, który od 3 dni wisi już na YouTubie u mnie na kanale. Więc obejrzyjmy film Piotrka, który nazywa się Pierwsze wrażenia z sezonu drugiego Diablo 4. Ja wyłączam muzykę i przechodzimy do 10-minutowego filmu. I teraz patrzcie w ogóle, jak Piotrek to złożył. 7 dni temu wrzucił film, nie spodziewałem się tych zmian w Diablo 4 i dał górę Lilith, a wczoraj wrzucił film Pierwsze wrażenia i dał pokaz na piersi. Ciekawe, co będzie w następnej miniaturze. Będzie finalizacja tego za pomocą spostowania miniatury, która będzie przedstawiała nogi. Zobaczmy, co jeden z czołowych graczy polskiego podwórka hack and slashy twierdzi na temat Diablo 4.
Cześć, udało mi się już parę godzin pograć w drugi sezon Diablo 4 i muszę opowiedzieć wam o swoich wrażeniach. Moje pierwsze wrażenia, żeby się nimi podzielić, najpierw zacznijmy od rzeczy organizacyjnych, technicznych, które tutaj akurat się bardzo mocno nie udały. Zacznijmy od tego, że sezon miał się zacząć o 19, a Blizzard wypuścił kolejny patch o 18:30, z którego ściągnięcie miała problem większość mojej społeczności widzów. Znaczy, może większość to za dużo powiedziane, ale ogromna część żaliła się.
Każdy, nie no, każdy miał problem.
Blizzard właśnie wprowadził patch, a jeszcze do tego nie da się go ściągnąć w realnej, prawdziwej prędkości, bo Battle.net zamula. Ale dobra. Udało ci się ściągnąć patch na 19, żeby zacząć grać w drugi sezon Diablo. I co się okazało, o 19 nagle ogłosili, że premiera jest przełożona o parę godzin ze względu na problemy z wersją gry. No dobra,
Nie no, to jest... Ja nie potrafię przejść obok tego obojętnie.
Ludzie mi mówią, że hejtuję Diablo, ale to już jest ten moment, w którym ja po prostu mógłbym skupić kanał na opowiadaniu tego, co Blizzard robi, całkowicie zero-jedynkowo, obiektywnie, nie dodając żadnego komentarza od siebie i to już by ich ośmieszało. Oni już są na takim etapie, że tutaj nie trzeba w żaden sposób komentować tego, co oni robią, by ich ośmieszyć. Naprawdę. Oni stają się pośmiewiskiem. Oni są sami z siebie, robią błaznów, jesterów, jokerów. No to jest tragedia, nie? My mówimy tutaj o sytuacji, w której ktoś wypuszcza grę, która w bardzo krótkim czasie traci 99,5% zainteresowania i mówimy o bardzo, bardzo krótkim czasie. My nie mówimy o przestrzeni 10 lat, a my mówimy o przestrzeni, nie wiem, miesiąca, dwóch i w momencie, gdy nikt tą grą nie jest zainteresowany i na Twitchu wychodzi drugi sezon i ludzie chcą to sprawdzić, patrzy na nich 170 tysięcy osób, pojawia się gdzieś to światełko w tunelu, że może ktoś jeszcze raz sprawdzi ten tytuł, może ktoś zmieni swoje zdanie na jego temat, może ktoś inaczej zinterpretuje tę grę, to oni mówią, kurwa, przesuwamy sezon o kilka godzin, bo zjebaliśmy sprawy techniczne, nie wiesz co chodzi. No, oni się sami podkładają.
Czekaliśmy jakieś 2-3 godziny. Zalogowałem się, ale to nie był koniec problemów. Okazało się, że nowy sezon był zbagowany przez kolejne parę godzin i nie dało się w żaden sposób uczestniczyć w zadaniach sezonowych, oprócz tych z samego początku, tych na level 1.
<laughs>
Po około 10 minutach
Co wy gadacie? Co wy gadacie, że był sezon bez kontentu sezonowego?
spędzonych na zadania sezonowe, gra kazała ci kontynuować twoje postępy sezonowe, byś mógł lecieć dalej z sezonem, ale te były zbagowane przez kolejne parę godzin. W te parę godzin rozgrywki spotkałem się z większą ilością bugów i to takich, których, nie wiem, mam wrażenie, że nie kojarzę sprzed wcześniejszych patchów.
Poczekajcie, czyli oni naprawili kilka rzeczy w grze, ale w międzyczasie kilka innych się całkowicie zaczęło bugować?
Moi widzowie widzieli, jak kończę loch, na przykład pokonuję bossa na samym jego końcu i nic się nie dzieje. Tego typu akcje, różnorakie takie drobne bugi, czy problemy właśnie z organizacją sezonu, tutaj coś bardzo poszło nie tak. Uważam, że o tym wszystkim warto jednak wspomnieć. Jest to istotna część tego, jak wyglądało moje doświadczenie z początkiem sezonu drugiego. Ale dobra, przejdźmy do mięska. Czy gra się lepiej? Czy gra
Hej, mi się wydaje, że ta gra jest po prostu tak złym stanie technicznym, że nawet w momencie, w którym oni ją próbują naprawiać, to zupełnie coś innego się psuje.
jest lepsza? Czy warto teraz grać? Odpowiedź po, cóż, krótkim doświadczeniu jest taka. Gra jest zdecydowanie lepsza niż w presezonie i w sezonie pierwszym, ale nadal według mnie nie warto. To znaczy ta gra jest lepsza, jest dużo lepsza, jeśli chodzi o nawigowanie po otwartym świecie.
To jest... Ja mam wrażenie, że z Diablo 4 i drugim sezonem jest stary tak, miałbyś jeść błoto, ale teraz ktoś do tego błota dał ci ketchup. <laughs> Czy to błoto nagle będzie kurwa smaczne? <laughs> Nie. Ale czy ketchup będzie miał szansę zniwelować trochę smaku? Będzie. <laughs> Ale nadal musisz zadać sobie pytanie, czy ty chcesz jeść błoto?
Jest dużo lepsza, jeśli chodzi o quality of life, na przykład odległość NPC-ów czy staszy w miastach, jakieś takie rzeczy, które wywalczyliśmy, narzekając przez wiele miesięcy. Resisty w końcu działają. Generalnie dużo pozytywnych zmian, o których wypowiadałem się na YouTubie
Ej, ale to ja zadam takie bardzo poważne pytanie. Po co te zmiany, jak dużo osób mówiło, że się fajnie gra, jest fajna gra, jest generalnie dobra robota robiona? Mega mnie dziwi to, że ludzie, którzy próbowali mi na przykład wtedy, jak i innym krytykującym wmawiać, że my niepotrzebnie narzekamy i opieramy swój content na hejcie, potrafią teraz przyklasnąć tym zmianom. To jest hipokryzja, kurwa. I tutaj nic więcej nie ma do dodania.
nawet ostatnio, ale no nie są to zmiany oczywiście wystarczające. Gra nadal cierpi z bardzo dużych problemów. Otwarty świat jest nadal męczący, to znaczy bardzo wiele zadań sezonowych polega po prostu na tym, że muszę siąść na konia i przez 5 minut nie bić żadnego moba, tylko podróżować, podróżować, podróżować. W sumie, nie wiem, taka zapchaj dziura trochę, nie? Ja chcę sobie pobić potwory. Loot nadal w early game'ie polega na wybraniu po prostu przedmiotu z zieloną strzałką w górę, ale to są takie rzeczy związane z corem gry. A jak z tymi zmianami, jak z tymi nowościami? No to tutaj mamy parę nowych mechanik i powiem wam, co o nich sądzę. Generalnie jedna z głównych mechanik sezonowych to są piekielne przypływy, tylko że zielone. I to nie żartuję, bo dosłownie różni się tylko detalami i kolorkiem. Tak więc, no nie wiem, jak jesteś entuzjastą piekielnych przypływów, to znajdziesz coś dla siebie, ale no nie jest to nic jakoś specjalnie angażującego. Co jeszcze mamy w lochach? Oprócz rzeźnika, tak jak do tej pory, raz na jakiś czas możemy jeszcze
I to jest to samo, co ja mówiłem na samym początku. Naprawdę, no. O tej grze to już nie trzeba dodawać swojego komentarza, żeby absurdalnie brzmiały te zmiany i żeby mieć negatywny tego odbiór.
trafić na takiego. Jak ktoś grał w PoE, to to jest dosłownie koncept Rogue Exile z Path of Exile, tylko przeniesiony teraz do Diablo 4.
Nie no.
Spoko.
Ja pierdolę, musi o tym poe, stary. Trzecia minuta, 55 sekunda, oglądasz materiał o Diablo 4, ale nie, Piotr Skurwysyn Maciejczak musi zawsze wpierdolić coś o tym poe, chłopie. Nigdy nie grałeś w to poe, ale jesteś już tak, kurwa, obrzydzony tym tytułem, bo masz filmik o nazwie Pierwsze wrażenie sezon drugi Diablo 4, a on musi coś o tym poe, nie?
Walczyłem na razie z jednym, czyli oni nie są jakoś bardzo części. Do 25 walczyłem z jednym rzeźnikiem i z jednym właśnie takim wampirem, którego losowo spotykamy na swojej drodze w lochu. On ma pasek życia jak boss, jakaś tam muzyczka wchodzi, sobie walczycie. No, zabiłem jednego, wydropił dwie legendarki. To było w porządku. Lubię takie losowe encountery jak właśnie Butcher w Diablo 4. To jest krok w dobrą stronę. Jest jeszcze mechanika paktów. Zaloguję się, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Jak widzicie na moim ekwipunku mam różne takie ikonki. Jakieś czaszeczki, jakieś nie wiadomo co, coś żółtego, takie kieliszki. Te przedmioty przyznają mi jakieś wartości paktu i te wartości paktu wykorzystuję tutaj na specjalne moce. Niektóre z nich
Wiecie co? Ja wam powiem, moim zdaniem to jest giga głupie rozwiązanie, ponieważ Diablo 4 nie jest grą na tyle skomplikowaną i na tyle zaawansowaną, żeby do gearu umiejętności trzeba było nadawać modifiery, kiedy coś zaczyna działać. Ta gra ma problem w tym, że jest po prostu sama z siebie nudna i trzeba tchnąć w skille i budowanie postaci drugie życie, ale robienie to na podstawie, jeżeli twój hełm ma 3 kieliszki, zbroja 2 czaszki, jest środa, a ty wczoraj jadłeś owsiankę, to twój co piąty wybuch zwłok ma 5% szans na lucky hicie, którego masz 25%, że wybuchnie 2 razy. To jest giga głupie, kurwa. Ta gra potrzebuje pierdolnięcia. Całkowitego, całkowitego pierdolnięcia. Ona potrzebuje modifierów, które sprawią, że będziesz miał ochotę wchodzić do lochu i rozpierdalać, a nie patrzeć na to, czy ty wydropiłeś nową zbroję i czy pomimo tego, że ona ma odpowiednie statystyki, to ma jeszcze odpowiednią ilość, kurwa, kieliszków albo czaszek. To jest coś, co istnieje w Path of Exile w postaci linków na itemach, co jest bardzo mocno jebane w społeczności i od czego w PoE 2 finalnie odchodzą. Coś, co było w pewnym momencie korzeniem gry, ale obecnie zauważa się, jak zaburza naturalną progresję postaci. Kto wie, może za kilka lat stwierdzimy, że linki w PoE były świetnym pomysłem, ale jak na razie wszystko wskazywałoby na to, że naturalna progresja postaci zbudowana na podstawie rozszerzeń linek w gemach będzie o wiele lepsza. Więc takie modifiery to są rzeczy, o których można mówić na końcowych etapach tworzenia buildu, moim zdaniem. Coś, co będzie wymagało już takiego crafterskiego zawzięcia i zaawansowania, żeby kapować jakieś poszczególne wartości, ale nie na wczesnym etapie tworzenia postaci na 25 levelu, gdy ty dropisz kurwa nowy hełm i zastanawiasz się, czy on ma odpowiednią ilość czaszek.
są ciekawsze od innych. Na przykład, nie wiem, zarażanie przeciwników trądem albo dobijanie przeciwników, którzy mają nisko HP instantowo. No muszę wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem jednej rzeczy i jednej rzeczy nie rozumiem. To znaczy Blizzard przez wiele lat dla mnie był przykładem tego, jak skomplikowane systemy przedstawić w banalny sposób, tak żeby każdy zrozumiał. Idealnym przykładem tego jest Hearthstone, który wielokrotnie wprowadzał ciekawe karty, ale w tak łopatologiczny sposób, żeby odciąć się trochę od takich gier jak Magic the Gathering, czy Pokémon TCG, czy Yu-Gi-Oh!, w których karty były
Widzowie, szybko złap go ktoś za słówka, że się przejęzyczył i powiedział Magic the Gathering. <laughs> Szybko zrób to ktoś, że mówi się Gathering. Polaki, bądźcie sobą. Powiedzcie, no. Chłop się przejęzyczył. <laughs>
niezrozumiałe. Blizzard lubił stawiać na absolutną prostotę, tak żeby wszystko było jasne, zrozumiałe na pierwszy rzut oka. Mówiąc szczerze, mam wrażenie, że ten system paktów jest niepotrzebnie skomplikowany, ale żeby przybliżyć wam, jak to mniej więcej wygląda, no to
No. Ale kurwa, my ostatnio z Piotrkiem gadaliśmy na ten temat. Ja się całkowicie z tym zgadzam. Widzowie, stworzenie dobrego buildu do Diablo 4 jest trudniejsze <laughs> niż stworzenie dobrego buildu do PoE. Gra, która ma ogromne drzewko umiejętności, które się tak po prostu na każdym etapie rozrasta. Gdzie nie pójdziesz, to dowiadujesz się o nowych keystone'ach, o nowych możliwościach, o nowych gemach, o nowych support gemach, o nowych legendarnych przedmiotach, które będziesz w stanie ze sobą dzięki temu połączyć, ma łatwiejszą możliwość stworzenia dobrze działającego buildu niż Diablo 4, które jest zbudowane na podstawie paragonów, w których musisz obrać odpowiednią drogę. I to nie chodzi o to, jakie ty wybierzesz keystone, ale jaką drogą ty przejdziesz, które pasywki wokół keystone'ów wybierzesz, a następnie w jakiej kolejności ułożysz tablicę oraz w jaki sposób je odwrócisz, by zminimalizować sobie drogę. Do Diablo 4 nie da się zrobić dobrego buildu bez Excela. To jest niesamowite. I ktoś może powiedzieć, okej, ale stary, do PoE też masz Path of Building. Widzowie, jest dużo rzeczy, których się nie da policzyć samemu, ale wydaje mi się, coś pierdolę, no nie wydaje mi się, jest łatwiej zrobić build dobrze działający do PoE bez używania PoBa niż dobrze działający build do Diablo 4 bez używania Excela. Serio. Bo to, co się dzieje w PoE, jest łopatologiczne. Totalnie. Masz Keystone'a, działa w taki sposób, masz pasywkę, działa w taki sposób. Potrzebujesz dojść inną drogą, to patrzysz, czy jest inna droga. A nie zastanawiasz się, czy ty możesz obrócić boarda w odpowiedni sposób, czy ty Na etapie levelowania musisz pierwszy pójść w coś, co jest teoretycznie gorsze, ponieważ szybciej wyfiluje ci to ten progres za pomocą statystyk i potem pójdziesz w to, co jest lepsze. Naprawdę.
Tak właśnie będziecie mogli grać 5 różnych mocy. Możecie je sobie odblokowywać nowe albo ulepszać za krew, którą zbieramy. Na przykład teraz wydaję 25 krwi, żeby ulepszyć moc leczenia się używając umiejętności, albo że moi słudzy i
<laughs> Chyba cięcia Piotrek nie zrobił, nie?
kompani przywracają moje zasoby, albo że gdy zadaję obrażenia z upływem czasu, tak zwany damage over time, którzy się poruszają, to zadaję im więcej obrażeń. Czyli to są przykładowe moce.
Nie no, te modifiery są bez sensu.
Tak to wygląda. No i inwestuję w to. Inwestuję 25 krwi i to daje mi 1 expa, jak widzicie. No i musiałbym 5 razy zrobić coś takiego, żeby wbić na tym poziom drugi i było to odrobinę lepsze.
Co?
Jeśli szukacie porównania do Malignant
Ej, wiecie co? Mi się to kojarzy z taką horyzontalnością rozwoju postaci z mobilki. Czyli napierdol 100 dungeonów, zbierz 10 tysięcy gemów, zmień 10 tysięcy gemów na 50 milionów rubinów, 50 milionów rubinów przekuj na 5 sztuk platyny i 5 sztuk platyny wydaj na coś, co zwiększy ci 5% damage'a na twojej postaci, niezależnie od twojego gearu ani od twoich skilli. To mi się naprawdę kojarzy z takim giga sztucznym rozwojem postaci, który jest powiązany po prostu z grinderstwem. No, to jest rozwój postaci na zasadzie takiego klikera typowego. To nie wygląda dobrze w moim odczuciu. Wiecie, że ja nienawidzę systemu rozwoju postaci z Diablo 3 i z Diablo 4. Na zasadzie w Diablo 3 to były te epic, to się nazywało gemy legendarne, chyba coś takiego. I w Diablo 4 wprowadzili to ponownie, czyli za każdym razem, gdy robisz dungeon, zwiększasz expa na gemie, który jest kurwa lepszy i każdy dungeon, który zrobisz, to jest, twoja postać jest 0,5% silniejsza. Więc to jest giga głupie, ponieważ rozwój postaci nie polega na ciągłym przypływie właśnie jak w klikerze, że każde kliknięcie daje ci ileś waluty, tylko polega na odpowiedniej progowości i zwiększaniu siły postaci tak mniej liniowo, a bardziej schodkowo.
Hearts, do tych serc z sezonu pierwszego, to powiedziałbym, że te moce są mniej transformatywne dla sposobu, w jaki gramy. Malignant Heart akurat miały parę genialnych, bardzo podobających mi się rozwiązań. I mówię to nieironicznie, były naprawdę fajne, zwłaszcza Nekromanta, którym gram teraz w sezonie pierwszym, miał automatyczną detonację ciał, mega przyjemne, dla mnie to było super.
Ale już ich nie ma.
Serio mówię, to było <laughs> bardzo dobre. Można było wyfarmić serca pod zautomatyzowanie
Ale już nie ma tego, nie?
klątwy wokół siebie. No było parę naprawdę fajnych rozwiązań. Te są, powiedziałbym, bardziej płytkie i bardziej takie generyczne. Te obecne moce dużo częściej bazują na takich pasywnych upgrade'ach, ale nie wszystkie, niektóre są nawet w porządku. Na przykład wezwanie chowańca. Patrzcie, użycie umiejętności mistrzostwa albo jakiegoś takiego innego przywołuje nietoperza chowańca, który atakuje pobliskich wrogów. Lubię takie rzeczy, takie, które wprowadzają jakieś nowości. Nietoperz chowaniec, okej, nie było tego. Jak mówię, mój dzisiejszy film jest bardziej takim pierwszym wrażeniem, co mnie wkurzało, jeśli chodzi o rzeczy organizacyjne, jak wygląda moje doświadczenie właśnie z nowymi rzeczami, takimi jak zielone piekielne przypływy, o których mówiłem wcześniej.
Ja też lubię, no, takie modyfikatory.
A no, na dniach, jak polewelujemy, nagram ewentualnie więcej doświadczeń, jak zetknę się z jakimś bardziej endgame'owym contentem, może jakieś nowe bossy i tak dalej. Obecnie, jakbym miał na skali punktowej ocenić Diablo 4, to byłoby o jeden punkt wyżej niż parę miesięcy temu, czyli niezbyt wysoko, ale wyżej niż było. <laughs> I co, jeśli tu jesteś i lubisz mnie słuchać, to możesz wpaść na twitch.tv/PiotrMaciejczak, sprawdź, może streamuję nawet w tej chwili, bo streamuję w miarę...
Poplułem się. Widzów jest lepiej, ale nadal nisko.
Staram się streamować codziennie. Tyle na dzisiaj, dzięki, kłaniam się, ludologiczna Essa, elo. A, nie, jeszcze jedna rzecz mnie frustrowała i muszę się na nią pożalić.
Essa ludologiczna.
Nienawidzę takich walk i Blizzard, przestań naciskać na tworzenie takich walk. O co chodzi, widzowie? Patrzcie, Blizzard w każdym sezonie, w każdym lochu, nie wiem, Blizzard po prostu ma jakąś manię takich bossów, gdzieś, nie wiem, na wydarzeniach losowych, że jest przeciwnik straszny na środku jakiegoś
Jezu, ale trzeba zrobić kilka rzeczy, żeby móc go zacząć bić. Modyfikatory tego, czy ty możesz zacząć coś robić, to jest taki rak gier komputerowych. To było bardzo widoczne w Lords of the Fallen. Jest przeciwnik i on jest utrudniony, tylko że on nie jest utrudniony, że jest cięższy do zrobienia, tylko on jest dłuższy do zrobienia, bo zanim zaczniesz go bić, to musisz zabić innego przeciwnika, wejść do świata i w tym świecie zabić latającą wróżkę.
takiego okręgu, nie wiem, on ma powiedzmy 100% HP i za każdym razem, jak zbijamy, nie wiem, 10-20% jego życia, to tutaj na obrzeżach okręgu respią się jacyś kultyści, którzy sprawiają, że boss jest niezniszczalny i musimy biec tu i bić tych kultystów i potem zbijamy kolejne 20% bossa i znowu respią się kultyści, i znowu respią się kultyści, i znowu respią się kultyści. I walka, która powinna trwać 15 sekund, trwa 3 minuty. Blizzard! Opanujcie się, błagam!
No, to prawda. Takie rzeczy, widzowie, to nie powinno mieć miejsca w grach komputerowych, nie? No dobra, zajebiście. To mamy pierwsze wrażenie Piotrka, to co? Zabieramy się chyba teraz za moje pierwsze wrażenia, widzowie. Kochani widzowie, z uwagi na to, że sezon Diablo 4, drugi. Ja zacznę jeszcze raz, żeby zajęło mniej cięcia. Kochani widzowie, z uwagi na to, że drugi sezon Diablo... No i kurwa! No stary, no nie mogę, no pojebie mnie, nie? Jeszcze raz. Kochani widzowie,